Siema, z tej strony Łamacz i dzisiaj uciekam z Granny 3 pociągiem, bo już wszystko zrobiłem i uciekam pociągiem. Zobaczcie. Udało mi się to przejść. Co prawda tam na początku udało mi się otworzyć bramę, ale wolałem uciec pociągiem. Tak jest dla mnie lepiej. No i jeszcze chciałem powiedzieć, bo zapominam to powiedzieć praktycznie przy każdym filmie, że jeśli podobają wam się moje filmy, to nie zapomnijcie mi zostawić suba i lajka. Z góry dzięki, no i narka.